2.0 T Opel przeciwko 2.0 T Audi. Starcie kompaktowych twardzieli. Zacznijmy od Opla. 2.0 Turbo w modelach takich jak Astra OPC czy Insignia to prawdziwy ogień pod maską. Moc około 250 do 280 km na godzinę, moment obrotowy, który nieźle kopie, ma i dźwięk, który mówi: jestem tutaj, by dać ci frajdę. Opel stawia na konkret. Szybkie reakcje, sztywne zawieszenie i prowadzenie, które pozwala poczuć drogę. Trochę mniej luksusu, ale za to więcej pazura i luzu. To auto dla tych, co lubią mieć frajdę z jazdy, ale bez zbędnego szpanu. A teraz Audi 2.0 TFSI. Klasyka niemieckiej precyzji i technologii. Pod maską też około 250 km, ale tu dochodzi napęd quattro, czyli 4x4, który daje poczucie nie do zdarcia na drodze. Silnik Audi jest bardziej dopracowany, cichy i elegancki, a jazda tym autem to raczej balans pomiędzy sportem a komfortem. Idealne dla tych, co chcą się wyróżniać klasą i mieć pewność, że auto poradzi sobie w każdej sytuacji. Podsumowując, Opel 2.0T to petarda, która krzyczy jadę szybko i bez kompromisów, a Audi 2.0 TFSI mówi jadę szybko, ale z klasą i spokojem ducha. Jeden to zawadiaka, drugi gentleman, obaj potrafią dostarczyć mocnych wrażeń, tylko na trochę innych falach.